Tutaj gorąco zapraszam na przepiękne bluzeczki za jedyne 29 zł. Jest to prążek bawełniany, naprawdę bardzo wysokiej jakości. Te bluzeczki były dużo, dużo droższe. Złapałam je w super cenie, więc są za tylko 29 zł. Tutaj w składzie mamy jeszcze sztuczny jedwab i mamy elastan. Naprawdę, jak tylko dotkną Panie tą bluzeczkę, no jest obłęd. 29 zł. Rękawki przecudnie ozdobione tutaj piórkami marabuta. Pięknie będzie się komponować do przeróżnych dołów, do ekoskórek, do szwedów, do tych pięknych spódniczek, które również będę miała na tym filmiku, też ostatnie sztuki. Także warto sobie złapać, kto jeszcze nie ma. I tak, zacznę od tej bluzeczki. Bluzeczka, delikatne bufeczki, tak jak wspomniałam, tutaj mamy piórka marabuta u dołu, 29 zł, rozmiarki 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134, 140 na 146 i 152 na 158. Aby zamówić tą piękną bluzeczkę, wpisujemy w komentarzu Selmo 4757 i rozmiar, i spódniczka z tymi serduszkami w kolorze czekoladowym, czyli najmodniejszym kolorze tej jesieni. Za tylko 35 zł. Oczywiście w pasie mamy gumeczkę. Rozmiarki 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134, 140 na 146 i 152 na 158. Tak się spódniczka prezentuje, oczywiście z tyłu gumeczka. 35 zł. Aby zamówić tą piękną spódniczkę, wpisujemy Selmo 4018 i dopisujemy rozmiar. Uwielbiam to połączenie kolorystyczne. Bordo do pudrowego różu. Pięknie to wygląda. No ale oczywiście bordo i do czerni, i do brązów, do tej czekoladki naszej. Pięknie się prezentuje do kolorku białego. Oczywiście spódniczka do sweterków będzie cudnie się prezentować. Spódniczka w kolorze bordo, 35 zł w rozmiarkach 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128 i 152 na 158. Aby ją zamówić, wpisujemy w komentarzu Selmo 4014 i rozmiar, i cudna bluzeczka. Tutaj ta sama sytuacja. Tutaj mamy prążek bawełniany, sztuczny jedwab w składzie i mamy jeszcze elastan. Naprawdę jakość jest fenomenalna. 29 zł, też ostatnie sztuki. Tutaj mam rozmiarki. 98 łamane na 104, 110 na 116, 140 na 146 i 152 na 158. Śliczna tutaj taka falbana przy dekolcie. No jest piękna, naprawdę piękna bluzeczka. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo 4745. I oczywiście rozmiarek. Cudowna spódniczka w kolorze czerwonym, idealna nawet pod święta, 35 zł. Rozmiarki 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, 140 na 146 i 152 na 158. Aby zamówić tą spódniczkę, wpisujemy Selmo 4015 i dopisujemy rozmiar.